Czy dobroć to naprawdę absolutna cnota? Od najmłodszych lat uczymy się, że bycie dobrym jest najwyższą cnotą. Wychowują nas, by traktować innych z życzliwością, zawsze okazywać drugą twarz i wierzyć, że jeśli czynimy dobro, dobro do nas wróci. Ale czy naprawdę tak jest? Czy bezgraniczna dobroć zawsze prowadzi do szczęśliwego zakończenia? Historia pełna jest przykładów ludzi o dobrym sercu, którzy zostali zdradzeni, zmanipulowani, a nawet zniszczeni, ponieważ wierzyli, że ich czystość ducha wystarczy, by ich ochronić. Machiavelli, jeden z najbardziej wpływowych i kontrowersyjnych myślicieli politycznych w historii, zauważył, że świat rzeczywisty nie działa jak bajka. Zrozumiał, że natura ludzka często kierowana jest przez własny interes, a ci, którzy są nadmiernie dobrzy, ryzykują, że zostaną wykorzystani i porzuceni. Zastanów się chwilę. Ile razy widziałeś, że osoba hojna zostaje oszukana? Ile razy ktoś, kto zawsze pomagał innym, został opuszczony, gdy najbardziej tego potrzebował? Dobroć, gdy jest naiwnie okazywana, może stać się zaproszeniem dla osób o złych intencjach, by cię wykorzystać. Czy to oznacza, że powinniśmy porzucić dobroć? Wcale nie. To oznacza, że musimy lepiej ją zrozumieć. Prawdziwa mądrość nie polega na wyborze między byciem dobrym a zimnym, lecz na wiedzy, kiedy dobroć jest właściwa, a kiedy trzeba ją wyważyć przebiegłością i stanowczością. W tym filmie przyjrzymy się mrocznej stronie dobroci i temu, czego Machiavelli może nas nauczyć o tym, jak być dobrym, ale bez naiwności. Zacznijmy. Machiavelli i realistyczne spojrzenie na naturę ludzką. Aby zrozumieć mroczną stronę dobroci, musimy najpierw pojąć, jak Machiavelli postrzegał świat. W przeciwieństwie do filozofów idealizujących ludzkość jako zasadniczo dobrą, on patrzył na rzeczywistość taką, jaka jest, bez filtrów, bez iluzji. Pisał nie po to, by zadowolić, lecz by ostrzec tych, którzy pragną przetrwać i prosperować w świecie, gdzie naiwność może być śmiertelna. W swoim najsłynniejszym dziele Książę Machiavelli opisuje politykę i władzę bez romantyzmu. Zauważył, że ludzie generalnie kierują się własnym interesem i że gdy ktoś okazuje słabość, zawsze znajdzie się ktoś, kto wykorzysta tę sytuację. Napisał: ludzie szybciej zapominają o śmierci ojca niż o utracie dziedzictwa. To zdanie może wydawać się surowe, ale ujawnia fundamentalną prawdę o naturze ludzkiej. Większość ludzi działa, kierując się tym, co może zyskać lub stracić. To nie oznacza, że wszyscy są z natury okrutni czy zdradliwi, lecz że w sytuacjach, gdy coś jest stawką, osobiste interesy zwykle przeważają. Jeśli założysz, że wszyscy wokół ciebie będą postępować sprawiedliwie i altruistycznie, otwierasz drzwi do bycia wykorzystanym.
Pomyśl o tym, ile razy widziałeś, że dobrzy ludzie cierpią, ponieważ nie rozumieli tej rzeczywistości. Przyjaciel, który pożycza pieniądze i nigdy ich nie odzyskuje. Utalentowany profesjonalista, który zostaje ominięty w pracy, ponieważ zaufał złym obietnicom. Osoba lojalna w związku, która została użyta i porzucona. Machiavelli nie nawoływał do okrucieństwa ani bezwzględności. Ostrzegał jedynie, że świat nie nagradza naiwności. Jeśli chcesz zachować swoją dobroć, musisz chronić ją mądrością. Co istotne, nie zawsze dobroć jest postrzegana jako oznaka cnoty, często jawi się jako oznaka słabości. Ludzie, którzy okazują nadmierną współczucie lub nie potrafią wyznaczyć granic, stają się postrzegani jako łatwi do manipulacji. Dzieje się to w każdej sferze życia, w pracy, w relacjach osobistych, a nawet w polityce. Machiavelli uważał, że aby być szanowanym przywódcą, nie wystarczy być dobrym. Trzeba być również zdolnym do zastraszenia, gdy jest to konieczne. Napisał: bezpieczniej jest być budzonym strachem niż miłością. To nie znaczy, że powinniśmy dążyć do budzenia strachu, ale raczej, że należy zrozumieć, iż szacunek rodzi się z równowagi między stanowczością a współczuciem. Jeśli będziesz tylko dobry, ale nie nauczysz się stawiać granic, zostaniesz postrzegany jako ktoś, kogo łatwo wykorzystać. Z kolei jeśli nauczysz się łączyć dobroć ze strategią, nikt nie odważy się nadużywać twojej hojności. Błąd nie polega na byciu dobrym. Błąd polega na założeniu, że wszyscy wokół ciebie będą postępować w taki sam sposób. Dlaczego nadmierna dobroć może uczynić cię podatnym? Dobroć jest potężną cnotą, ale gdy jest okazywana bez granic, może stać się pułapką. Wielu ludzi wierzy, że ciągła życzliwość i hojność zapewnią im szacunek i uznanie, ale w praktyce świat nie zawsze nagradza tych, którzy nigdy nie wyznaczają granic. Niektórzy postrzegają dobroć jako otwarte drzwi do eksploatacji. Testują, jak daleko mogą zajść, a gdy zauważą brak oporu, kontynuują swoje działania. Machiavelli miał to bardzo jasno określone. Napisał: ci, którzy chcą działać całkowicie jak ludzie dobrze działający, kończą z ruiną pośród tych, którzy nie są dobrzy. To zdanie może brzmieć surowo, ale odzwierciedla niezaprzeczalną rzeczywistość. Nie wszyscy odwzajemniają otrzymaną dobroć. Niektórzy wykorzystują, manipulują i czerpią korzyści z osób, które nigdy nie uczą się mówić nie. Pomyśl o środowisku pracy. Kierownik, który jest niezwykle wyrozumiały i miły, może na początku budzić podziw, ale wkrótce zauważysz, że jego zespół zaczyna spoczywać na laurach. Terminy są lekceważone, dyscyplina słabnie, a ci, którzy powinni się starać, zaczynają traktować wszystko jako dopuszczalne. Problem nie polega na tym, że lider jest miły. Problemem jest brak umiejętności wyznaczania granic. Bez nich dobroć traci moc i staje się słabością. Pomyśl też o relacjach osobistych. Ile razy widziałeś, że osoba, która zawsze ustępowała, zawsze wybaczała i zawsze się poświęcała, była traktowana z brakiem szacunku? Na początku taka osoba może być postrzegana jako wielkoduszna, ale z czasem inni zaczynają ją wykorzystywać. Partner narzuca swoje zdanie, przyjaciele zaczynają nadużywać jej cierpliwości, a koledzy z pracy przerzucają na nią swoje obowiązki. Dlaczego? Ponieważ nigdy nie wyznaczyła jasnych granic. To się dzieje, ponieważ natura ludzka ma ciekawą tendencję. Wiele osób szanuje tylko tych, którzy potrafią się postawić. Jeśli ktoś wydaje się zbyt dobry, bez żadnej stanowczości, inni mogą uznać to za słabość. To nie znaczy, że wszyscy są źli, lecz że wiele osób testuje granice, aby sprawdzić, ile mogą zyskać. Błąd nie leży w samej dobroci, lecz w przekonaniu, że być dobrym oznacza być zawsze dostępny, zawsze ustępować i zawsze stawiać innych na pierwszym miejscu. To nie jest prawdziwa dobroć, to autodestrukcja. Machiavelli podkreślał wagę roztropności, czyli oceniania każdej sytuacji przed podjęciem działania. Uważał, że lider nie powinien dążyć do tego, by być kochanym za wszelką cenę, lecz by budzić respekt. Ta lekcja dotyczy nas wszystkich. Kiedy wyznaczasz granice i potrafisz się postawić, ludzie zaczynają cię naprawdę szanować. Równowaga między dobrocią a strategią. Jeśli dobroć bez ograniczeń może stanowić problem, jaka jest rozwiązanie? Czy mamy porzucić współczucie i stać się zimnymi kalkulatorami? Machiavelli odpowiedziałby nie. Sekret polega nie na wyborze między byciem dobrym a twardym, lecz na umiejętnym stosowaniu obu tych zasad. Prawdziwa siła nie wynika z naiwnie okazywanej życzliwości, ani z całkowitej chłodności, ale z umiejętności znalezienia równowagi i świadomego jej używania. W świecie rzeczywistym najwięcej odnoszą sukcesy ci, którzy nie próbują wszystkim się podobać, ani też nie stają się zupełnie bezwzględni. To ci, którzy wiedzą, kiedy okazać hojność, a kiedy postawić granice. Rozumieją, że dobroć musi być świadomym wyborem, a nie automatyczną reakcją na każdą sytuację. Istnieje moment na elastyczność i moment na nieugiętość.
Ignorowanie tej równowagi naraża cię na bycie wykorzystanym lub przeciwnie, na odosobnienie i zgorzknienie, uniemożliwiające budowanie prawdziwych relacji. Machiavelli pisał, że ludzi należy traktować albo z dobrocią, albo całkowicie zniszczyć, bo choć drobne krzywdy można odwdzięczyć, to nie da się odpowiedzieć na całkowity brak oporu. To zdanie może wydawać się ekstremalne, ale ujawnia ważną prawdę. Jeśli ktoś o złych intencjach zauważy, że jesteś jedynie lekko stanowczy, będzie próbował cię stopniowo złamać. Ale jeśli widzi, że jesteś zdecydowany i nieugięty, zrozumie, że nie ma szans na manipulację. To nie znaczy, że musisz być okrutny, ale że powinieneś być świadomy, iż w świecie, gdzie wielu kieruje się własnym interesem, trzeba wiedzieć, kiedy wyznaczyć granice. Najlepsi przywódcy w historii nie byli tymi, którzy tylko starali się być kochani, ani tymi, którzy rządzili żelazną ręką. Ci, którzy zdobywali szacunek, potrafili łączyć sprawiedliwość, stanowczość i jednocześnie człowieczeństwo. Rozumieli, że dobroć to potężne narzędzie wpływu, ale musi być używana z mądrością. Jeśli będziesz ciągle ustępować, zostaniesz uznany za słabego. Jeśli nigdy nie okażesz współczucia, oddalisz tych, którzy naprawdę cię cenią. Idealnym rozwiązaniem jest znalezienie środka, gdzie twoja dobroć odzwierciedla twój charakter, ale nie daje okazji do nadużyć. Błąd polega na tym, że niektórzy wierzą, iż bycie dobrym zapewni im zawsze szacunek, ale świat nie działa tak, jakbyśmy chcieli. Mądrość polega na tym, by chronić swoją dobroć, nie rezygnując jednocześnie z empatii. Jak stosować lekcje Machiavellego, nie tracąc przy tym swojej integralności? Wielkie pytanie, jakie rodzi się po lekturze Machiavellego, brzmi, jak stosować jego nauki, nie stając się zimnym, manipulacyjnym lub pozbawionym wartości człowiekiem. Myślenie Machiavellego bywa często źle interpretowane, postrzegane jako podręcznik do zdobywania władzy za wszelką cenę. Prawda jest taka, że jego nauki nie nakazują porzucenia moralności, lecz konieczność spojrzenia na świat realistycznie. Ostrzegał, że nie wystarczy być dobrym, trzeba być też bystrym. Nie wystarczy mieć dobre intencje, trzeba potrafić się chronić. Dobroć bez strategii może zostać zniszczona, ale dobroć połączona z inteligencją staje się prawdziwą siłą. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, że bycie dobrym nie oznacza bycia naiwnym. Wielu uważa, że działanie z współczuciem i uczciwością czyni nas odpornymi na zło, ale to złudzenie. Rzeczywistość jest taka, że w życiu napotkasz ludzi, którzy będą testować twoje granice, próbując wykorzystać twoją hojność. To oznacza, że nie powinieneś ufać bezgranicznie. Trzeba obserwować, analizować i w razie potrzeby podjąć środki ostrożności, aby uniknąć manipulacji. Kolejną ważną lekcją jest to, że moralność bez siły nie ma mocy.
Ile razy widzieliśmy, że ludzie o szlachetnych wartościach zostają zepchnięci na margines, podczas gdy ci, którzy potrafią grać system, odnoszą sukces. To nie dlatego, że świat nagradza zło, lecz dlatego, że ceni tych, którzy potrafią się wyrobić. Posiadanie zasad jest kluczowe, ale jeśli nie potrafisz ich obronić, nie przyniosą one żadnego efektu. Machiavelli uczy, że nie wystarczy być właściwym. Trzeba umieć przekształcić swoje wartości w narzędzie realnego wpływu. Stosowanie jego nauk bez utraty integralności wymaga także umiejętności wyboru bitew. Wielu ludzi marnuje energię, próbując zmienić tych, którzy nie chcą się zmienić, przekonywać tych, którzy już podjęli decyzję, lub zadowalać tych, którzy nigdy nie będą zadowoleni. To błąd. Zamiast próbować kontrolować to, co poza naszym zasięgiem, skup się na tym, co możesz naprawdę zmienić. Kieruj swoją dobroć tam, gdzie ma sens, a strategię tam, gdzie naprawdę może przynieść różnicę. Kluczowe jest także zrozumienie, że prawdziwa siła nie polega na nieustannym okazywaniu twardości, lecz na umiejętności bycia elastycznym w odpowiednich momentach. Wielu myli inteligencję z twardością, wierząc, że aby być szanowanym, trzeba zawsze prezentować siłę. Ale nadmierna sztywność może być równie szkodliwa jak słabość. Machiavelli pokazywał, że najlepsi przywódcy nie są tymi, którzy nigdy nie ustępują, ale tymi, którzy wiedzą, kiedy okazać empatię, a kiedy wyznaczyć granice. Prawdziwa mądrość to znalezienie równowagi. Ostateczna, bardzo cenna lekcja płynąca z myśli Machiavellego polega na tym, że szacunek zdobywa się czynami, a nie tylko dobrymi intencjami. Wielu wierzy, że będą cenieni jedynie za to, że są dobrzy, ale prawda jest taka, że świat szanuje tych, którzy potrafią się chronić, którzy potrafią zająć stanowisko i którzy nie pozwalają, by ich dobroć była wykorzystywana. To nie znaczy, że trzeba porzucić wartości, lecz że trzeba nauczyć się je bronić z inteligencją i strategią. Machiavelli nie wzywał nas do rezygnacji z dobroci, lecz do bycia dobrymi świadomie, z mądrością i rozwagą. Nie nakazywał porzucenia zasad, ale upewnienia się, że nie stają się one twoją słabością. Stosowanie jego nauk bez utraty integralności oznacza zrozumienie, że możemy być sprawiedliwi, uczciwi i hojni, ale nigdy nie pozwolimy, by to uczyniło nas łatwym celem. Jeśli chcesz żyć z integralnością, nie dając się wykorzystywać, musisz zrozumieć tę dynamikę. Świat nie ceni jedynie tych, którzy mają dobre serce, ale tych, którzy potrafią chronić to, co dla nich najcenniejsze.
I to jest główna lekcja, którą daje nam Machiavelli. To znaczy być naprawdę mądrym. Być mądrym nie oznacza tylko posiadać wiedzę, ani tylko działać z dobrocią czy strategią. Prawdziwa mądrość to umiejętność widzenia świata takim, jaki jest, bez iluzji, a jednocześnie działania w sposób wyważony, nie popadając w naiwność ani gorycz. Machiavelli uczy, że życie nie nagradza tych, którzy tylko chcą czynić dobro, ale tych, którzy potrafią poruszać się w złożoności ludzkiej natury z inteligencją. Pokazuje, że nie wystarczy mieć dobre intencje. Trzeba umieć je wykorzystać tak, aby nie stały się twoją słabością. Prawdziwa mądrość polega na zrozumieniu, że dobroć bez strategii może być wykorzystywana, ale zimność bez celu prowadzi do izolacji. Równowaga między tymi dwoma stanowi o naszej odporności i zdolności do stawienia czoła życiowym wyzwaniom, nie tracąc przy tym własnej istoty. Nie chodzi o porzucenie wartości, lecz o nauczenie się ich ochrony. Nie chodzi o manipulowanie czy oszukiwanie, lecz o umiejętność rozpoznania, komu zaufać i kiedy działać. Błąd wielu polega na wierzeniu, że świat funkcjonuje tak, jakbyśmy chcieli, a nie takim, jaki jest naprawdę. Mądrość stoicka, podobnie jak nauki Machiavellego, uczy, że akceptacja rzeczywistości jest pierwszym krokiem do lepszego życia. Gdy zrozumiesz, że nie wszyscy odwzajemnią twoją dobroć, że nie wszyscy będą postępować sprawiedliwie i że nie wszyscy staną po twojej stronie w trudnych chwilach, uwolnisz się od frustracji i zaczniesz żyć z większym rozeznaniem. Przestaniesz być zależny od aprobaty innych, nie będziesz się narażać bez potrzeby i nie pozwolisz, by twoja hojność stała się twoim upadkiem. Być naprawdę mądrym to zrozumieć, że życie wymaga zarówno wrażliwości, jak i stanowczości. W pewnych momentach trzeba działać ze współczuciem, a w innych z determinacją. Szacunek nie wynika jedynie z uprzejmości, lecz z umiejętności zajęcia stanowiska i wyznaczenia granic. Równowaga między dobrocią a inteligencją pozwala żyć godnie, nie stając się ani ofiarą, ani oprawcą. Teraz pytam cię, czy kiedykolwiek doświadczyłeś sytuacji, w której twoja nadmierna dobroć przyniosła ci później żal? Czy zdarzyło ci się, że twoja dobroć była postrzegana jako słabość? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Chcę poznać twoją perspektywę na ten temat. Jeśli ten film wniósł dla ciebie wartość, polub go i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej refleksji na temat filozofii, władzy i mądrości. I pamiętaj, bycie dobrym nie oznacza bycia naiwnym. Sekret nie polega na wyborze między byciem dobrym a byciem przebiegłym, ale na nauce, jak być oboma jednocześnie.